Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Baldi's Basics Plus. No i cóż, zagramy losowy seed. Myślę, że będziemy tak zwiedzać jakieś seedy po kolei. Możecie pisać oczywiście swoje propozycje seedów w komentarzach, żeby było ciekawiej. No i dobra, no na sam początek zagrajmy może na jakimś ciekawym seedzie. Jak będzie 3, 4, 5, 7, 0, 0. Zobaczymy, jak ten seed będzie wyglądać, czy jest na nim coś oczywiście ciekawego. No i dobra, zaczynamy. Okej.
Oh, hi.
Bardziej ja od ciebie uciekam już. Zobaczymy, co tutaj mamy. Na razie nie mamy nic ciekawego.
8.
Ej, musimy tak przez, widzę, boisko przechodzić, by znaleźć zeszyty. No, że tak daleko będą, to się nie spodziewałem. No i dobra. Pierwszy zeszyt znaleziony. Mamy pokój nauczycielski. O nie, no nie gadajcie mi, że to jest takie gdzieś poukrywane. No nie. Guma.
Watch out!
Idź mi z tą gumą. Dobra.
Hey, who's looking to play a new trick?
Dobra, mamy tutaj zebrane to. Się Beans musi być. Nie, to jest chyba teraz najczęstsza postać w Baldi, jaka wychodzi. Ja jej naprawdę nie lubię.
Hey, you! Watch this!
To jest ślepy zaułek!
Watch out! Does anyone want to see something cool?
Ja nie wiem, gdzie jest... Nie, no Baldi. Baldi, nie. Beans jeszcze tu jest.
No running in the halls.
Jezu! Uciekliśmy dyrektorowi. Na tych zakrętach. Mamy ostatni zeszyt, wkurzamy Baldiego tym. I po prostu wychodzimy, nie? <laughs> Poszło szybko. 3, 4, 5, 7, 0, 0. Pierwsze piętro za nami. Tu, tu, dum, dum, du, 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 dum. Dobra, Johnny.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Dawaj mi tą mapę.
Thank you for shopping.
Chcemy mapę, mapa jest fajna. I dobra.
You're good.
Mamy oczywiście bibliotekę. No biblioteka musi być też w każdej mapie.
Let's keep playing. 10,
Co gramy? No nie lubię bibliotek.
9, 8.
<laughs> No ale dobra. Ci co zobaczą ten odcinek do końca, mogą napisać, jeśli na przykład coś ciekawego się na tym seedzie znalazło, a ja tego nie zauważyłem, nie? Co jest możliwe, bo ja mam sklerozę. Ale też tak nie znam dobrze jeszcze idealnie tego Baldiego, co jest glitchem, a co nie.
Więc dobra, bierzemy to, bierzemy to. Idziemy tu. Piętro drugie za nami, idziemy do przodu. Mamy ładnie poodkrywane, widzę, że tutaj mamy 3 zeszyty w jednym miejscu. Zrobi się jakiś automat, mówiąc szczerze. To jest ten pieprzony beans. No dobra, mamy, zbieramy wszystko. Trzy tak połączone ze sobą. O Jezu, jest pumps. This is why we can't have nice thing.
Hey there, just reminding you to be at my class in 2 minutes. Check your map to see where my class is.
A ja nie chcę być na twoich lekcjach.
Just in time. Class dismissed.
To było szybkie. Rozwiązanie pójścia do Pomps. No ale dobra, musimy... Nie wiem, gdzie jest ten ostatni zeszyt. On pewnie będzie gdzieś tutaj na starcie, nie? Tak jest, dobrze myślałem. Za biblioteką. Musimy tam iść. Nie, tam Baldeusz idzie. Sweep, sweep został wypuszczony. No! Wal się, Beans, nie lubię cię. Dobra. Jedyny problem jest taki, że... Muszę zobaczyć, gdzie są te wyjścia. <laughs> Widzę, że chyba wyjście jest w tej jednej linii, no super. No i... Dobra, zamykamy. Baldim. Nie, on jest mądry. Przeszedł przez to. Ale jestem mądrzejszy i uciekam. 2 minuty 54 sekundy nam zajęło przejście piętro numer 2. Czy oczywiście co będzie na piętrze numer 3? Idziemy się do Johnny'ego.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Mapa.
Consider your map filled.
Uuu, jabłuszko, ale nas nie stać. Trudno.
Say hi to Baldi for me.
Nie, nie powiem cześć Baldiemu od ciebie. No dobra, kurde, nagrałem, to jest taka duchota. Dobra, oglądamy. Ojerona, ojerona, co to jest? Co to jest?
Co to za mapa się wygenerowała na tym piętrze? No takie coś wymyślił. Nie ma przynajmniej Czarkiego. To jest ten plus, że go nie ma. I znowu tutaj czwórkę trzeba znaleźć. Nie jestem gotowy, Baldi, żebyś przyszedł. To jest Pomps. Dobra.
You just reminding you to be at my class in 2 minutes. Check your map to see
Ja nie chcę być na twoich lekcjach. Pomps. Kapibara, kapibara. O nie, Baldi nie zareaguje na to.
Just in time. Class dismissed.
Wiem, jestem incredible, Baldi. Dobra, no. O nie, Beans.
Feast your eyes while I feast on my sorry in advance.
Nie lubię cię, Beans. Naprawdę cię nie lubię. No, nożyczki nam się w ogóle nie przydadzą na tej mapie. A gra nam ich tutaj najwięcej daje, nie? To jest śmieszne. Smutne zarazem. Dostajemy przedmiot, który nam tutaj w ogóle nie przyda. O.
I have been programmed to desire your image. I am coming ready or here I come.
Aha, wszyscy widzę w jedno miejsce przyszli. No naprawdę kolejne nożyczki. Nie! Whip! Ja tam nie chcę iść.
Hey, what's this? Sorry in advance.
Dobra, Sweep Sweepa z gumy trafił. Nie wiem matematykę. Dobra, wkurzyliśmy Baldiego. Tym jedną rzeczą go wkurzyliśmy mocno.
Prepare yourself for something awesome.
No!
Hands up.
Nie!